Rozdział drugi. O nieufności w sobie. Dla współczesnego człowieka sam tytuł jest już skandaliczny. Jak to? Mam nie ufać sobie? Wszędzie się trąbi, zaufaj sobie. Jeżeli jednak zaufasz sobie, to znaczy położysz nadzieję w sobie i uczynisz z siebie źródło swojego życia, przegrasz w tej najważniejszej walce, walce duchowej, walce o niebo i życie wieczne. Dlaczego jednak mam nie ufać sobie? Przyjrzyj się rzeczywistości swojego życia bardzo uważnie. Ile razy starałeś się, przyrzekałeś i postanawiałeś, że już od teraz będzie idealnie, jak w zegarku. Ile razy zwyciężyłeś o własnych siłach? Po prostu trzeba stanąć w prawdzie i zobaczyć, przyznać się, że nie jesteśmy święci, że nie jest tak kolorowo i że wiele razy upadliśmy, nie wyszło nam, nie udało się. Tak, to boli i będzie bolało. Jeżeli chcesz żyć w prawdzie o sobie, musisz dotknąć swojej ludzkiej słabości. Powiedzieć: jestem grzesznikiem, nie mogę sobie ufać, nie mogę liczyć na swoje siły, bo są zbyt nędzne. Wtedy może przyjść oczyszczenie, wyzwolenie od siebie samego. Spokojnie mogę spojrzeć na swoją słabość, wady i grzechy. I wreszcie będę zdolny zobaczyć, że nie jestem sam. Nie muszę ufać sobie, bo jest ze mną i po mojej stronie silniejszy, ten, któremu mogę całkowicie zaufać. Pan mój i Bóg mój, źródło mojego istnienia, każdego oddechu, spełnienia. On jest. Nie muszę się martwić, tylko zaufać Jemu, a nie sobie. Oczywiście przychodzi pytanie, jak to zrobić? Jak przejść z mojego ja do Bożego Ty?
4 dobre rady. Posłuchaj. Po pierwsze, przyznaj się. Przestań się bronić. Poznaj siebie. Zobacz swoje grzechy, upadki, zawody, które sprawiłeś sobie i innym. Niedotrzymane postanowienia, złamane obietnice. Stań wreszcie w prawdzie i odetchnij z ulgą, że już nie musisz udawać, że sam nie potrafisz się zbawić. Po drugie, módl się i proś swojego Pana, bo nie jesteś sam. Proś o to, aby wyrwał cię z klatki egoizmu i zadufania w sobie. Po trzecie, czuwaj. Nigdy nie strać z oczu i z pamięci tej prawdy, że sam nie potrafisz się zbawić, zwyciężyć siebie, szatana, pokus, grzechów, złych propozycji świata. Po czwarte, potraktuj swój grzech jako wskazówkę, Bożą naukę, praktyczne dotknięcie tej rzeczywistości, że sam nie potrafisz być dla siebie ratunkiem. Jest to nauka pokory, prawdy o sobie, aby ci nawet nie przyszło do głowy, że możesz być dla siebie wyzwolicielem. Zaprzeczając grzechowi, nie sprawisz, że on zniknie. Upadki to szansa, aby sobie nie ufać. Dlaczego? Do czego to cię poprowadzi? Gdy przestaniesz ufać sobie, to zaczniesz ufać Bogu. Poznasz prawdę, a prawda cię wyzwoli.